Czy wolałbyś homosyna, czy puszczającą się córkę? O kurwa, dobre pytanie. Czy wolałbym homosyna, czy puszczającą się córkę? Jeżeli wybiorę córkę, to znaczy jakbym był homofobem. Co tu wybrać? Kurwa, to jest bardzo dobre pytanie. Ale czy puszczająca się córka robi to za pieniądze, czy nie? Czy po prostu dyma się z każdym na ok- okrągło? Pasji. Okej, dyma się z pasji. No to wolałbym... Cór- Oczywiście, że córkę. A co w tym złego, że... Znaczy... <laughs> Nie, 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 nie. Nie, że to nie jest nic złego, że córka się puszcza, tylko... Niech robi co chce, tak? Jest dorosła. <clears throat> Dobra, kurwa, zaraz z Japczanem wyląduję. <laughs> Do mnie Snorlax napisał na Facebooku. Generalnie y, z tym donatem, czy wolałbym wyruchać laskę dziesięć na dziesięć z chujem, czy Dorotę Wellman? Ale ciężkie, no!
Nie os...
A wy co wy byście wybrali?
Mordo jest totowiec, młody G sportowiec, to dla moich owiec. Jak się zamuliłeś, to się odwieź.
No ja chyba...
Możesz w to się zapierdalać jak nie człowiek, jak jebany obwieś. Mordo, jak tam zdrowie, wszystko przyspieszyło jak
Laskę z chujem.
Zakładaj kurwa headbanda.
sobie. Podjąłem decyzję.
Headband. Dzięki. Czy wolałbym wyruchać Burne... Burnejkę czy Karmowskiego? Poczekaj, muszę sobie sprawdzić. Burneika. Tak wygląda Burneika. Karmowski. Dobra, Karmowskiego, no. Wolałbym Karmowskiego.
Wolisz wyruchać czarnoskórą bez cyców w ciele Cristiano Ronaldo czy białą z ogromnymi cycami w ciele Menela?
<laughs> Eee... Czarnoskórą bez cyców w ciele Cristiano Ronaldo. Kurwa, ale to byłby... To jest takie osiągnięcie, jakbyś wydymał Cristiano Ronaldo.
Ja ci kurwa dam Karmowskiego i Ronaldo gnoju zajebany zażegany.
Mój tata wysłałby mi więcej kasy, skoro jestem bananem.
I się z nia ruchać przez rok czy z Menelem gejem.
<laughs> O kurwa. Nie wiem, co było gorsze, słuchanie tego pierdolenia Mai Staśko, czy... Czy dymanie się z Menelem.
Bo to już chuj, chuj ten, w uprawianie seksu z moją Staszką, to chodzi o, o to jej pierdolenie. Dupa, cycki czy twarz? Twarz, potem dupa. Potem cycki. A stopy to w ogóle nie ma, kurwa, w tym zestawieniu.
Siema Wys co byś wybrał zjeść widelczyk gówna albo wypić kubek szczyn.
Klei do Brazylii jak głupie wegetarianie poczuli ukłucie. Mój ham swoją obojętnie stał supem. Brazylijskie porno, a nie retube. Kokieterka, gdy idzie do góry, lewa szansa.
Cześć Maxiu, jebać
Szczyny.
Kokieterka,
Natalię, ja ci
Szczyny.
spojrzała na ciebie jak na Benia.
pokażę, jak to się robi.
Wolałbym szczyny.
Ta niebieska.